Wszędzie, gdzie biegnę, prześladują mnie dinozaury. Nie wiem, czy to już jest ten wiek, ale może rzeczywiście ciągnie swój do swego. Dobra, mamy jedenaście kilometrów, biegniemy dalej. Let's go, let's do it. Najważniejsze, ruszyć się, wytrwale realizować plan i znaleźć sobie cel. I to jest właśnie typ pogody, w którym nie, nie lubię wyciągać roweru, bo szkoda mi go po prostu, zwyczajnie mi go szkoda. Także założenie jest takie, żeby ten okres przebiegać po prostu. Plan jest taki, żeby zrobić w każdy weekend półmaraton. W zeszłym tygodniu też lało, znaczy może nie lało, ale było dosyć tak nieciekawie, jeżeli chodzi o aurę. E, także przebiegłem sobie dwa półmaratony, jeden w sobotę, jeden w niedzielę. No i dzisiaj też jest sobota. Jest sobota, w zasadzie no nie wiem, jest dwudziesty, dwudziesty piąty, o, dwudziestego piątego listopada. Mam obecnie trzynaście kilometrów, no i zostało mi jakieś osiem do skończenia celu. Także lecimy, trzymajcie się, hej!
Tu są sarny. Udało się. Udało się. dwadzieścia jeden kilometrów. No jutro czeka mnie to samo. Trzy rzeczy, które są najważniejsze. Nieważne, czy jesteś chory, czy jesteś zdrowy, nie ma to znaczenia żadnego. Trzy rzeczy są najważniejsze, żeby, żeby cokolwiek w życiu zrobić. Mianowicie małe cele. Nieważne, czy to będzie pięć, dziesięć, dwadzieścia, sto kilometrów. Czy to na rowerze, czy biegowo. Absolutnie nie ma to żadnego znaczenia. Najważniejsze to przede wszystkim podjąć decyzję. Ruszamy, działamy. Dwa. Upór. Tutaj bez tego nie ma szans, żeby cokolwiek zrobić. No i przede wszystkim samozaparcie. No i odpowiadając na pytanie, dlaczego bieganie bardziej wolę zimą aniżeli rower, to przede wszystkim to, że przychodzisz do domu po bieganiu, nawet jak leje, jak jest błocisko, myjesz buty i to wszystko. Jest koniec. To, co jest najważniejsze w tym okresie właśnie jesienno-zimowym, kiedy jest strasznie ciemno, naprawdę wpływa to destrukcyjnie na naszą psychikę, to jest przede wszystkim ruszyć się. Jak się już ruszysz, no to już nie ma litości, po prostu e, zrobisz to, co założyłeś. Ja na przykład sobie wyznaczam co roku jakieś tam głupkowate cele, a to przebiec, nie wiem, e, pięćdziesiąt kilometrów, raz tak miałem. E, chyba z dwa lata temu wpadł mi głupi pomysł do głowy, mianowicie kiedy ruszyłem w stronę swojego kolegi, który mieszka ode mnie w odległości jakichś piętnastu kilometrów. Moim oczom ukazał się mijany już wielokrotnie znak na Pyrzowice. No i tak po prostu zakiełkowało mi w głowie, że a czemu by tego nie spróbować? Byłem akurat po maratonie, był też okres jesienno-zimowy. Mogłem sobie pozwolić na wszystko, w sensie takim po prostu luźnym. Także przebiegłem ten trzydzieści kilometrów. Odczekałem jeszcze z dwa, trzy tygodnie. No i ruszyłem i zrobiłem to. Nie był to łatwy bieg, ale wykonałem. Takie małe cele po prostu robią nam robotę.
Dzisiaj też testuję bieganie w kurtce zimowej, takiej lekko zimowej. To jest chyba kurtka dla, nie wiem, dla piłkarzy na takie małe treningi. Ale fajnie się biegnie, bo nie jest zimno, jest też dosyć ciepło. Mocno się spociłem, ale, ale przynajmniej jest cieplutko. No, tak naprawdę to kupiłem ją na Wisłę, ale i tak jej nie wziąłem ze sobą. A mówię, po co mi to będzie. No, jestem taki po prostu głupkowaty. Szybka decyzja, ale była mega tania, także wszystko na promo. Na razie. Trzymajcie się. No, zapomniałem jeszcze dodać, że jest chyba z minus cztery stopnie. To tyle, co miałem do powiedzenia.